I musimy znaleźć wyjście. Wyjściem na pewno nie są opowieści o Zielonej Wyspie i inne bajki. Musimy znaleźć wyjście, które pozwoli po pierwsze ocalić to wszystko, co w ciągu ostatnich dwudziestu dwóch lat zbudowaliśmy wielkim wysiłkiem milionów Polaków. Powtarzam, to trzeba ocalić i trzeba pójść dalej. Sądzę, że powiem to, co w tej chwili w imieniu nas wszystkich i milionów Polaków. My nie wierzymy w to, żeby nie znalazły się środki na budowę żłobków, przedszkoli, szkół, mieszkań dla młodych, środki dla rodzin, środki na budowę dróg, na budowę kolei. Te środki są, trzeba je znaleźć i trzeba je umieć wydać w sposób właściwy. To jest nasz program. Program na czas.